Bardzo często wstępuję do Świątyni Opatrzności Bożej, aby podziękować Bogu za zdrowie w mojej rodzinie, za siłę do, do pracy, do wykonywania obowiązków poprzez moje dzieci, poprzez moje córki, zięciów. Dziękuję Bogu za szczęśliwe przyjście na świat moich wnuków, za ich prawidłowe wzrastanie, rozwój. No i proszę Boga o dalsze błogosławieństwo na drogach naszego życia, zarówno moich dzieci, moich rodzin, jak również mnie osobiście. No i polecam Bogu swoje osobiste sprawy. Nie liczę, ale mam w sobie takie, że tak powiem, zadowolenie i dziękczynienie. I słowo dziękuję zależy, czy mówię, jeżeli, jeżeli mówię modlitwę, to wtedy zawsze dziękuję. A jeżeli rozmawiam z ludźmi, no to też jeżeli mam potrzebę, okazję czy powody ku temu, żeby dziękować, to dziękuję. Staram się dziękować, żeby nastawiać tym optymistycznie i siebie, i innych.